Co jesteś w stanie poświęcić, aby być zdrowy, zdrowa? Dlatego, że wiele będziesz musiał poświęcić, aby wrócić do balansu w głowie i w ciele. Przede wszystkim będziesz musiała poświęcić swój czas. Tak, dlatego że to czas jest najcenniejszą wartością w naszym życiu, nie pieniądze. Wmówiono nam, że to są pieniądze, natomiast zauważ, że pieniądze dostajesz, wymieniając swój życiowy czas, który poświęcasz w pracy. Więc przede wszystkim będziesz musiała poświęcić czas, czy to w wersji finansowej, czy to w wersji po prostu czasu jako takiego, aby nabrać doświadczenia, aby przeczytać multum książek, aby pójść na studia, aby to wszystko na sobie przetestować. Będziesz musiała poświęcić czas. Prawdopodobnie będziesz musiała również poświęcić swoje zachciewajki. Na przykład zrezygnować z mięsa, zrezygnować ze słodyczy, zrezygnować z wygody, zacząć się ruszać, zacząć biegać, zrezygnować z wygody umysłowej, zacząć na przykład robić lewatywy lub jakieś inne niewygodne rzeczy, które będą prowadzić cię do zdrowia. Niewykluczone, że będziesz musiała zrezygnować z toksycznych relacji, z toksycznej pracy. Będziesz musiała zrezygnować z wielu rzeczy, do których się przyzwyczaiłaś, a które doprowadziły cię do rozwalającego się zdrowia dzisiaj. Więc zanim przyjdziesz na terapię, zadaj sobie pytanie, czy jesteś w stanie poświęcić wiele i jak wiele jesteś w stanie w ogóle dać na wymianę za swoje zdrowie. To jest bardzo ważne pytanie. Jak bardzo zależy Ci na sobie i na tym, aby być i czuć się zdrowo.